Masz byłą żonę, która teraz jest psychopatką, to nie masz wpływu na to, że ona teraz jest psychopatką. No kiedyś była normalna. I trochę też jest tak z Łukaszem. Łukasz to w ogóle wtedy to była zupełnie inna postać niż kamerzysta obecnie. I jakby ja nie powiem, że nie zawdzięczam mu tego, że gdzieś tam on pomógł mi stawić pierwsze kroki w internecie i gdzieś tam też przez to, że pomógł mi zdobyć w cudzysłowie taką pierwszą sławę, nie lubię to strasznie tego słowa, wiesz, poznałem później Stewarta i tak dalej, natomiast no jakby teraz, no teraz to jest inna historia, inna bajka, nie?
Okej, ale czy można powiedzieć, że początkową sławę zawdzięczasz Kamusiowi?
Kamusiowi nie. Łukaszowi Wawrzyniakowi tak.
Łukaszowi W. No, Łukasz W to wiadomo.
A to jest różnica.
Okej. No tak, to jest różnica zdecydowanie.
No.
Bo wtedy to był człowiek z otwartą twarzą, nie zamaskowany twórca internetowy.
Tak.
Okej. Jak wyglądały wtedy twoje relacje z Łukaszem na zasadzie, jak zaczęliście gdzieś tam kreować swoje tożsamości? Ty jak zacząłeś kreować swoją tożsamość?
Wiesz co, Łukasz był Nie.
Napisałeś do niego, on do ciebie napisał?
Ja wtedy się zajmowałem takimi fanpage'ami i <clears throat> była jakaś taka sytuacja, że chyba z Filipem Zabierskim, nie pamiętam jak to konkretnie było, ale ktoś ukradł komuś jakiś fanpage. W ogóle to strasznie śmieszna historia. To są takie czasy, że <clears throat> ja miałem, tak, słuchaj, ja miałem w ogóle 50 fanpage'y, każdy powyżej 100 tysięcy lajków i to były fanpage'e typu no śliczna jesteś, oddaj trochę urody.
Wiem, błahe powody, które kiedyś były mega dramą.
Jak miałem 15 lat, to takie rzeczy robiłem
No, mogłeś potem oznaczyć ten fanpage i to było tak jakbyś...
i tak, i tam miałem w ogóle adminów, którzy dodawali jakieś cytaty i tak dalej, i tak dalej.
Jak na przykład widziałeś jakąś fajną dziewczynę, mogłeś w komentarzu oznaczyć ten profil i to był tak ładnym tekstem jakby do oznaczenia też, nie? Wiem, o co chodzi.
No, coś ten deseń. I jak ktoś chyba kiedyś komuś ukradł jakiś fanpage i tak trafiłem na Łukasza, że Łukasz tam chyba obydwoje zainterweniowaliśmy w tej sprawie
I odzyskali się fanpage.
tak, no i się skumaliśmy wtedy i później jak już się kolegowaliśmy, no to Łukasz, wiesz, gdzieś tam na tym Asku to jeszcze to były takie czasy, Ask to swoją drogą dziwny portal był. W każdym razie, wiesz, tam na przykład polubiłeś komuś jakąś odpowiedź, no to wszystkie osoby, które cię obserwowały, widziały to, nie? Więc on mi gdzieś tam też lajkował, lajkował i tak wyszło, że też stałem się taką pierwszą sławę zyskałem.
Okej, czyli był Marcin Dubiel na Asku, który gdzieś tam miał coraz więcej serduszek, konto rosło.
Tak.
Zakończył się temat Aska. Mamy...
Zakończył się temat Aska. W sumie to się zbiegło trochę w czasie z zaczęciem tematu YouTube'a, nie?
I chyba też wtedy się poznaliśmy w ogóle.
I wtedy się poznaliśmy, nawet mogę ci powiedzieć kiedy. To było 3 stycznia 2015 roku.
Okej.
Czyli znamy się <laughs> teraz 6 lat.
No znamy się 6 lat, to na pewno. No i dobra, no to oddzielamy teraz grubą kreską Aska
Kurwa, pamiętam nasze poznanie. <laughs>
i Łukasz W. I idziemy dalej wzdłuż osi czasu. Ja nawet w ogóle nie potrzebuję, mam tutaj tak naprawdę tylko czat. Ja sobie tylko wiadomości z głowy mówię.
Mhm.
Spotkaliśmy się w Krakowie.
Tak.
Nie pamiętam, czy to był before party przed meetupem, czy to był after party. W każdym razie na pewno było to coś związanego z meetupem i
Ale to gdzie się poznaliśmy?
tak, meet it, tak.
Meet YouTube 2. Meet YouTube 2 to był konkretny.
Tak, meet YouTube.